Witam was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. W międzyczasie tym możemy dać łapkę. Tutaj kolejnym odcinku poradniki z Awatrii dla początkujących. W dzisiejszym odcinku, jak zapowiadałem, odcinek będzie tak, że jeśli wbijecie tam na Awatrii 7 łapek w górę, to będzie kolejny poradnik. On będzie dla was czekał. Jak zobaczę, że będzie 7, to na pewno. A tutaj możecie wbić tak samo, czyli po 7 łapek umawiamy się, tak będzie. Nie będzie, no to poczekam. Więc będę bardzo miły oczywiście. Więc tak. Albo jeśli będzie więcej wyświetleń, to możemy też tak zrobić. Po prostu. Żeby już było was więcej, to też mogę wstawić. No spokojnie. To też będzie spoko. Ale na razie jest jak jest, po prostu. A w dzisiejszym odcinku dajcie mi chwilkę sobie. Dobra, w dzisiejszym odcinku będę wam opowiadał na przykład, co to jest fotograf. Zanim wytłumaczyłem wam tak do końca, co to jest fotograf ogólnie. Ogólnie fotograf zależy od... Nie wiem, chciałem w jakimś odcinku, żeby wam pokazywałem, co to jest fotograf, ale w jakim sensie to w tym chodzi, że... A dlaczego o coś takiego mamy zdjęcie? Dlaczego to jest takie ważne, żeby tutaj był ktoś, tutaj znajomego lub sobie sam możemy zrobić takie zdjęcie. No i... A jak robisz te zadania w ogóle? No i tu mam tak, znajdź 5 początkujących zdjęć w czasie oka, zrób 10 zdjęć ogólnie co najmniej dwie pozy. Dwie pozy właśnie. To zdobywamy. Okej. Następnym zawodem jest to makijażystka, czyli makijażystka, czyli jakby osoby, tak? Mam tutaj tak, dwa razy zrób makijaż przyjaciołom, znajomym lub bliskim. Dwa razy zdobądź akceptację lub na twarzy. Próbowałem coś takiego. No i się zastanowicie też, czy na pewno to się wam opłaca, czy nie. Ale ja powiem wam tak, to się naprawdę opłaca. Tu mamy na przykład, możemy sobie nawet sami zrobić makijaż. Naprawdę, to nie jest też ani drogie. Może powiedzmy tak, jakby brwi też, wszystko, oczy i tutaj mamy cel, czyli teraz to jest.
Coś takiego. Ale mnie nie ma. No i o tym, tak? Po prostu chciałem to tak pokazać. Nie ma co pokazywać, tak? No i kochani, jak mówiłem, jak obiecałem, jak to tyle będzie, to będzie wstawione. Oczywiście poczekam, tak? Co to też jest event. Event to jest takie coś. No i po prostu wklikacie sobie to. Różne są eventy, to jest dzisiaj taki jakby wyjątkowy event, że jak ktoś gra w Awatarię, macie tutaj event, robicie na topkę, tak? No i na czym to polega? Polega na tym, żebyście sobie robili punktację, musicie unikać, to widzicie, to jest filozofia, nie muszę tłumaczyć się. I czasowo też jest, oczywiście. I też ktoś zapyta, dlaczego trzeba tak unikać? No bo dlatego, żebyście nie stracić całego HP tych punkcików. Będziecie dużo punkcików, możecie wymieniać je za rzeczy. A jakie? No to zaraz wam to pokażę. Strzałką unikacie. To jest bardzo proste. Dla niektórych to jest trudne, ale dla mnie to jest typowo łatwe, tak? Nie dla każdego to jest łatwe, więc no to teraz się zagapiłem. Wiecie, bo jak ja zagaduję się, to ja też przy okazji nie mam takiej, wiecie, równowagi do po prostu. Udało się. Coś takiego. Dobra, za 15 N możemy sobie też doładować, za to wiadomo, za to można też, coś też, bo to też szkoda też takiego czegoś. No i kolejny raz. Więc tak. Więc ogółem to tak wygląda. Naprawdę wam powiem, kochani, że No udało się, super. Mamy też takie różne elementy różnych skrajów. No i tutaj tak, ile razy możemy? No tak z 3, 5 razy możemy. 5 razy danego czasu. Czyli jakby obliczenie mamy 5 razy danych minut. Jakbym sobie wam obliczyłbym wam, to naprawdę jest no, w miarę spoko czas. No i jakby tak. Jeszcze będą poradniki z Awatarii. Może jakieś jeszcze wymyślę dla was, takie ciekawsze, pod kątem będę wam to mówił. Będę informować, może nie aż tak informować, po prostu będę dawać daty premiery. Jak się uda wam tyle wbić, no to po prostu dam sobie jako premierowo, nie wiem, no po prostu dam coś takiego. Czy tam coś takiego, no wiecie, to jest też ciężko dla mnie takie coś nagrać. Ale łapki też będą, będzie bardzo miło oczywiście. Przyjemnie też będzie, jak mieć łapki w górę od was. No i dobra, co tu mamy dalej? Tu mamy to. Ok. Ok. I ok. I super. Więc to jako tak to ostatni możemy raz, a przepraszam, 4 razy, bo mi się pomyliło z 5. Macie tym wyższy level, tym więcej możecie robić statków, więcej wylotów w kosmos. Po prostu takie jest, taka wam powiem, kochani, filozofia. No i co tutaj topki? Jestem w wartownikach i mamy coś takiego jak topka zdobyczy. Czyli na przykład tu mamy to, sprzątanie, coś takiego, podstawa. No i co jeszcze mamy, jakiś zawód? To jest nowe, to widzicie. Koło fortuny już chyba wam tłumaczyłem. I jeszcze mamy tak, surfing, czyli co to jest na przykład. Tutaj musicie mieć znajomego. A co to jest za topka? Topka to jest taka, wiecie, taka sobie topka. Ja, kochani, jak nie dam radę, no to musimy jeszcze tutaj, muszę dobić na przykład do top 7 może uda mi się, nie wiadomo, ale mam strasznie bardzo mało czasu. Niestety, jak to mówiąc, taki poradnik to ode mnie, tak? No i wiadomo, sprzątanko, sprzątanie, podstawa. Sprzątajcie, kochani, tutaj, bo naprawdę ogrodnik ma dużo nagród. Nie wiem, który level dostajecie w... Ale na przykład, jak skończycie na przykład ogrodnik ma słabsze nagrody. Na przykład, jak sprzątacie, na przykład, wiecie o co chodzi, to dostajecie lepsze rzeczy, bo ciekawostką jest to, że jak skończycie na przykład sprzątacza, dostajecie 150, taka tylko ode mnie ciekawostka, tylko wiecie.
Nie wiem skąd się to dowiedziałem, ale warto też pamiętać, że jak będziecie chcieli, kochani, mieć goście, czyli moją tutaj przyszłą narzeczoną, jako wiecie, jako tutaj spontanicznie, ona też by wam powiedziała, ona bardziej się zna na Awatarii, jest weteranką Awatarii, dużo lat już to gra, by wam powiedziała, bardziej wam by to wytłumaczyła z wiedzą o Awatarii. Jak zdobyła tutaj przykład, co macie, 68 level w takim krótkim czasie, tak? Takim, że w rok, bo ciekawostką jest to też ode mnie, że była też taka strona jak to była? Jeszcze była jakaś strona, ale już jej nie ma po prostu, z różnych powodów. Po prostu nie ma, tam jakoś, nie wiem, jakoś taka dziwna sytuacja się stała, ale już jest w porządku. Trzyma się, trzyma się, wszystko się trzyma, więc tak. No i wam pamiętaj tak, że naprawdę to seria serią, ale naprawdę to jest... Serie są naprawdę, kochani, tutaj, no ciekawie, no kurde, naprawdę, że to jest wszystko w jednym, ale naprawdę to jest ciekawe. No, no i że tak to wygląda, tak. No. No, że wiecie, jakby moja tutaj wie, że na przykład ja na przykład nagrywam tak, że coś mnie w tym wspiera, tak? Ja też się jakby na przykład też jest tiktokerką, ja jestem youtuberem, tiktokerem, ale wiecie co, no też mnie w tym wspiera, no. No nie powiem wam, kochani, tak, że no <laughs> mogę wam powiedzieć różne rzeczy, na przykład, że no nie w każdym życiu człowiek będzie żył w zgodzie, tak? O coś się zawsze możesz posprzeczać, na przykład tak przykładowo wam dam, na przykład jakimś... I patrzcie na to, i gościu, co teraz ma 40, normalnie to aż mi ja przepraszam. Nie wiem, jak ludzie to robią. Ja tego nie rozumiem. Gościu, który ma tyle punktacji. To jest normalnie no wiadomo. Już bez tego zdania po prostu powiem. No ja pierdzielę po prostu. Jak to człowiek ma się nie załamywać? Bo ja wam powiem tak. Nie załamujcie się, <laughs> bo ja już się załamałem za was, więc już dajmy przykład, dobra? Daję wam przykład, dlaczego to jest takie chore. To są chore topki, kochani, to są takie topki, które nawet ja bym sam nawet nie ogarniam.
Ja wam powiem, kochani, tak, ja bym wolał, kochani, bardziej zarabiać na tym YouTubie, bo naprawdę to jest bardzo ważne, żeby poradniki mi się tu dobrze ogarniały, tak? Wiecie, sam jestem czasami tak. A jeszcze powiedzmy, że on tutaj, no ja pierdzielę, kurde, jeszcze gościu mi tu stoi, na tej, jeszcze mi tu chamsko tu stoi na tej klatce, przepraszam, ale naprawdę się troszeczkę wpieniłem. Popatrzcie, gościu z tym znakiem zapytania, trochę będą na tej dyskusji tutaj, na tych poradnikach, bo tutaj jest bardzo ważne, widzicie, to jest znak, tacy ludzie też są. Tyle macie, tyle ma gości. I to jest dobre, niezłe. Powiem wam, ciekawe. Nie, po prostu to jest dla mnie jakiś w ogóle... Nie wiem, jakbym to, kochani, nazwał. Ja bym to nazwał naprawdę, kurde, masakra wam. No masakra. Totalnie. No nie... Ja naprawdę wam powiem, kochani, że no... Ja na przykład samemu bym powiedział sobie, że nawet jest okej, tak? Co jeszcze mamy? Tu mamy takie różne... No i wiesz, jeszcze to... Gdzie? Jezus Maria, to dobijam. Normalnie dzisiaj się to na tym poradnikach to ja się dobijam najbardziej samemu. Poczekaj, kochani, jak wrócę, to znajdziemy się zaraz. Włączy mi się tutaj i będę już tutaj na co tydzień. Wiecie co, kochani, jednak się nie udało, a teraz to baga. Więc dzisiaj kończymy na tym odcinek. Trzymajcie się, kochani. Mam nadzieję, że wam się podobało. Śmieszna sytuacja wyszła. Może jak się teraz odpali przed zakończeniem, to po prostu będzie śmiesznie. Feria postanowiła się na mnie powiedzieć: nie będzie odcinka, przykro mi, koniec, koniec się obejrzy. Tak to mogę ująć. I tak. Jak się teraz włączy, to będzie dobrze. Proszę. Dobra, włączyła się. Jestem już. Dobra, kochani, w następnym, kochani, odcinku będziemy kontynuować tutaj naszą przygodę tutaj z tym towarzyszem. Jak wiecie, tutaj tak samo jak 7 łapek tutaj. No i co? Może 5, bo nie będę się tak, wiecie, szanto, że 5 łapek w górę. Kolejny odcinek tutaj będzie, wleci, wiecie, nie będę tutaj jakby... Ja poczekam spokojnie, damy radę. Tutaj, wiecie, mało odcinków, mało rzeczy, to wiecie. Co? Skończymy sobie w tym pokoju. Ale w międzyczasie, kochani, kończymy już odcinek. Trzymajcie się, kochani. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Subskrypcja, łapka w górę będzie bardzo miło. Trzymajcie się, kochani. Cześć.